Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj gramy w grę pod tytułem The King is Watching, a więc król się przygląda, król nawet się przypatruje, moi drodzy. To będzie gra, w której będziemy budować sobie nasze własne królestwo. Jest to gra jednak roguelite'owa, a będziemy rządzić w specjalny sposób, bo naszym spojrzeniem, naszym królewskim spojrzeniem nawet, więc jestem niezmiernie ciekawy, jak nam się będzie grało. Póki co na Steamie recenzje bardzo pozytywne. Gra nie tak dawno w sumie wyszła tak naprawdę, więc no, możemy się pocieszyć tym i zobaczyć, czy nasze spojrzenie sprawi, że ci oto tutaj ludzie będą pracować na chwałę naszego królestwa. Dobra, moi drodzy, rozpoczniemy sobie, klikniemy sobie play i zobaczymy, o co tu chodzi. Tutaj mamy kwiatuszek i możemy z tym kwiatuszkiem kogoś obdzielić. To trochę dziwne, bo nawet nie wiem czemu. Czy ja mogę kwiatuszek dla siebie zachować? Nie mogę, muszę wybrać kogoś. No dobra, jak kliknę, kto z nich tu wygląda <laughs> najbardziej, że tak powiem, przekonująco? Komu chcę dać kwiat? No tutaj jest jakiś bard. Kwiat dla barda miałby sens, ale może dla żołnierza lepiej, żeby nasi żołnierze się poczuli docenieni. Ciężko powiedzieć, no tak naprawdę. Dobra, dajmy temu tutaj bardo. O mój Boże, to chyba nie jest to wcale dobra rzecz. W każdym razie właśnie barda nagrodziliśmy w ten sposób. To jak to tak działa, to nagrodźmy też, kurczę, i tutaj ludzi, i tu, i tu, i wszystkich odpowiednio żeśmy w tym momencie kwiatami nagrodzili. Ja nie wiem do końca, czy to jednak można w kategorii nagrody rozpatrywać, <laughs> jakby nie patrzeć. No ale dobra, stało się, to się miało stać. Chyba tak po prostu być musiało. Nie mieliśmy za bardzo wyboru tutaj. Wasza wysokość, królestwo jest gotowe. Chociaż wiele trzeba jeszcze zbudować. Zacznijmy od twojej wieży. Są ważne rzeczy, którymi musisz się zająć. No mam wrażenie, że już się częścią ważnych rzeczy poniekąd zająłem po tym, co tam się wydarzyło. No ale okej, droga kaczko, gęsio, moi pomocnicy są z natury zwierzętami chyba. Co ciężko powiedzieć, tutaj jakieś dziwne szare owco-barany się też pasą. Ale dobra, tutaj jest preparation, czyli przygotowanie. Tam nasze królewskie spojrzenie chyba było właśnie nad tą wieżą. Król Baldwin, no dobra, to jest tutorial, no więc fantastycznie. Jeśli to jest twój pierwszy raz, to polecam zacząć właśnie z tutorialem. On zapewni jakiekolwiek porady, które są potrzebne, żeby mądrze zarządzać królestwem. Tutorial to jest oczywiście nasz wybór. Nowe budynki pojawiły się w encyklopedii. Witamy w swoim królestwie. Pozdrowienia królu. Jestem Gustaw, twój bardzo lojalny doradca. Przyszedłem ci tutaj przypomnieć o tym, jak zarządzać twoim królestwem. Okej, Gustaw się nazywał? Jesus Christ, for those who come after, my brother. Woda. Silna ekonomia buduje silne królestwa. Żeby zacząć, trzeba wybudować kilka studni. One produkują wodę, która jest bardzo ważna dla naszej produkcji. Ok, czyli tutaj mamy studnię. Możemy sobie ją przeciągnąć tutaj na grid, tak? No dobra, to ja sobie rzucam tutaj studnię. No mam tylko dwa miejsca, więc to nie ma większego znaczenia.
Wzrok króla. Twoje królestwo zależy od, w dużej mierze polega nawet na twoim zarządzaniu, na twojej wizji. Budynki, które są w terytorium twojego wzroku, będą pracować. Tylko te budynki będą pracować, czyli w tym przypadku nasza studnia, która produkuje wodę. Okej. Możemy tenże wzrok rotować i używać po obu przycisku myszy do tego. Czyli, że tutaj nasz król chyba jest, tak? Król Baldwin. Jak ja to mogę rotować? Aha, mogę w ten sposób to rotować. Teraz nie produkuję, a teraz produkuję. Dobra, czy to mogę przenieść? Mogę przenieść. Czym jest to? To jest taki zapieczętowana kratka. Minus 25% debuffu do produkcji, jak się tutaj coś postawi, jakiś budynek. Chciałem kolejną studnię zbudować, mój drogi doradco. O, mój drogi doradco właśnie przyszedł. Teraz, kiedy twoje studnie, no mamy jedną, trochę przyniosły więcej wody, czas jest na to, żeby położyć też pole pszenicy, czy tam innego żyta. To jest małe pole. Położymy je sobie tutaj i przeniesiemy może, bo możemy przenieść, nie musi na tej kratce być nasza działalność i możemy jeszcze jedną studnię walnąć. A co? Nasz król ma wielkie uszy, z tego co widzę, nieco mniejsze oczka, więc trudno mu patrzeć na wszystko, co się dzieje na tymże właśnie królestwie. No ale jakoś będziemy sobie radzić. Świetnie ci idzie, królu. Zarządzanie królestwem to nie tylko kwestia wzrostu ekonomicznego, ale także obrony przed niebezpieczeństwem, przed przeciwnikami. Wiemy, że gobliny zaplanowały atak na nasz zamek. Możemy sobie to wszystko dojrzeć na naszej linii czasu. Okej, a gdzie to jest przepowiednia. Gobliny, gobliny, gobliny. No dużo tych goblinów zamierzano zaatakować. Musimy zrekrutować chłopstwo. Nie mamy żadnych w tym momencie wyszkolonych jeszcze jednostek, więc musimy wyposażyć je w jakieś uzbrojenie. Teraz stworzymy chatkę zwykłych wieśniaków i ich zrekrutujemy. Zauważmy, że ten koszt rekrutacji znajduje się w tooltipie rekruci, którzy rekrutuje słabych <laughs> wieśniaków, którzy będą walczyć dla nas. No dobra, koszt rekrutacji to 8 pszenicy, tak, mamy 15, nie powinno być problemu, czyli mogę sobie na przykład tak rzucić, mogę teraz zrotować, żebyśmy trochę pszenicy dostawali, trochę wody. No i tutaj rozumiem się mają wygenerować ci właśnie, proszę bardzo, wieśniacy. To chyba cały czas mam wrażenie, że trwa ta produkcja, tutaj chyba nie mam co klikać. Nie, bo tutaj widzę, że się wypełniają poszczególne. Pszenicy już, czy tam żyta już jest tyle, ile trzeba. My w ogóle możemy też drzewo posadzić, produkuje drewno wtedy, to się pewnie przyda za jakiś czas. No dobra, wody potrzebujemy, mamy wodę. Pierwszy się z ziomeczków zbudował, mamy 2 na 2 nawet już. To jest nasz maksymalny limit i w związku z tym tak naprawdę gdybyśmy chcieli więcej wieśniaków, to musimy kolejną chatkę wybudować. Co nie ma problemu, generalnie mogę i zbudować kolejną chatkę, tylko kwestia jest tego typu, że trzeba ją tak zbudować, żeby potem też jakoś wygenerować zasoby.
A nie, to nie ma znaczenia w sumie jednak. Te chatki, dobra, to będziemy się uczyć dopiero, jak te wszystkie budynki stawiać, żeby to miało sens w gridzie. Jeden goblin biegnie ambitnie na cały, kurczę, na całą fortecę. Jeden goblin pomyślał sobie, że da radę. My tu w tym czasie już trzech wieśniaków. Ten goblin generalnie jest silniejszy nawet. No, ale nas jest po prostu więcej. 10 denarii, market możemy zbudować, wszystko sobie to zgarniemy. Fantastycznie, pojawiły się nowe budynki. Market sprzedaje różne zasoby, kiedy pozostaje aktywny. Ok. A złoto, jak wiemy, nie rośnie na drzewach, chyba że i drzewa opodatkujemy. Proszę bardzo. Naszym kolejnym priorytetem powinno być zebranie odpowiedniej ilości materiałów, żeby wybudować tenże market. Potrzebujemy tam trochę drewna, to jest problem. Limit naszych żołnierzy został osiągnięty. Technicznie możemy go zwiększyć też w ten sposób. A, dodając tutaj za drzewo. Koszt, ok. Trzeba kupić ten upgrade najszybciej jak to możliwe. No dobra, ale żeby mieć drzewa, to ja w ogóle no właśnie muszę zacząć te drzewa jakoś tutaj też i generować. Nasz wzrok bardzo wybitny nie jest, zrotujmy to sobie w ten sposób. Nie generujemy w tym momencie wody, ale mamy jej trochę, więc myślę, że to nie jest problem. Ten upgrade dopiero no, <laughs> za jakiś czas się nam pojawi. Koszt wybudowania kolejnego budynku to jest 30 wody, więc mógłbym sobie zrobić tak w tym momencie, żeby trochę wody zyskać i wybudować kolejne drzewo, ale to drzewo to już trzeba tak pod kątem, żebyśmy mogli faktycznie zyskiwać jak najwięcej. Te budynki, z tego co widzę, mają też chyba jakiś maksymalny limit, bo tutaj jest 199 w tym momencie. Zakładam, że jak wybudujemy, pozyskamy tyle tego drewna z tych konkretnych miejsc, to już nam po prostu ten las, że tak powiem, tutaj przepadnie. Dobra, mamy wszystko gotowe, żeby zbudować market. Możemy go zbudować. Ja bym go chciał tak zbudować, kurczę, szkoda, że nie możemy przenieść tych rzeczy, bo tak troszkę mam wrażenie, że postawiliśmy niespecjalnie sensownie. A ci wieśniacy trochę wyglądają jak Vivi z Final Fantasy, tak swoją drogą. No ale zbudujemy sobie market, zbudujemy go sobie tutaj i teraz mamy on tutaj taki pytajniczek. Możemy sobie w tym momencie ustalić prawdopodobnie, co chcemy sprzedawać, tak? Czego mamy dużo? Czy mamy pszenicy całkiem sporo. Chyba to jest jedyna rzecz, którą możemy teraz sprzedawać, bo wszystkiego innego nawet nie generujemy. No dobra, no to wybierzemy sobie tą ikonkę, tylko teraz musimy się właśnie tak ustawić, żeby jakoś to móc w ogóle sprzedawać. I teraz zaczęliśmy też zyskiwać złoto. No i złoto to już fantastyczna informacja. Tutaj się dużo pojawi goblinów, co mnie trochę martwi. Jak tam wygląda kwestia naszego limitu drzewnego? Niespecjalnie dobrze. Obróćmy się w ten sposób, żeby więcej drewna wygenerować, bo to jest dla nas bardzo istotne w tym momencie. Co my tutaj mamy? To jest pole naszego wzroku. To też będziemy mogli podnieść za pieniądze i za właśnie te zbiory. No dobra, market nam sprzedaje trochę złota. Za chwilę się pszenica skończy. Jak będziemy do 10, to obrócimy nasz wzrok tak, żeby on właśnie dalej generował. O, idą przeciwnicy. Czy my zdążymy? Proszę bardzo, do 7. Tylko że to trzeba by teraz wygenerować jakoś i zbudować kolejne te. Bo te wielkie... To może być różnie generalnie. Tam już poginęli ludzie. Więc już mnie to trochę martwi. Żebyśmy mogli się tutaj zbudować, to musiałbym zrobić...
Jakąś akcję taką. Oni tutaj próbują walczyć z nimi, ci ich ignorują kompletnie. Dobra, zrobimy tak, a właściwie nawet tak. 29, limity zasobów. Budynki, którym się kończą zasoby, kiedy ten limit się osiągnie, to budynek będzie zniszczony. Więc można go czymś zastąpić wtedy. Ok, tylko problem jest taki, że ci tutaj zaraz dobiegną. Jednego powalimy. Jak bardzo ochronne są nasze mury? Mają 94 HP najwyraźniej. Musimy jakoś się wybronić. No nie wiem, czy damy radę. Daliśmy radę. Okej, ja się już bałem, bo tam myślałem, że kilku tych ogrów wielkich jest. Będziemy mieli łuczniczy teren. Mamy troszkę pieniążków znowu, tych denarii i jeszcze przy okazji kopalnię żelaza. No to wszystko to sobie zgarniamy. To będzie bardzo przydatne. Nowe budynki się pojawiły w encyklopedii, bo nowe budynki zyskaliśmy. Teraz będziemy mogli właśnie łuczników wygenerować. Niektórzy to są tacy bardziej sensowne jednostki, nie ma co ukrywać, bardziej przygotowane, nauczone do tego, żeby działać. I tutaj widzimy, że oni mają różne też zdolności, zwróćcie uwagę, precyzyjne strzały, Archer's Capacity, czyli że możemy po prostu ich więcej mieć na usługach naszych, ale także zdolność po prostu stunowania przeciwników, mają full HP na 2 sekundy, więc to jest ciekawa rzecz. No dobra, będziemy musieli sobie to na pewno wybudować, tylko że to kosztuje nas też niestety, ale właśnie kamienia, a właściwie żelaza. I żeby to żelazo mieć, to musimy sobie to żelazo najpierw jakoś wyprodukować. Ja myślę, że zrobimy sobie klasyczne działanie w ten sposób. Puścimy spację, żeby się działy rzeczy i zobaczmy, jak wygląda kwestia wzroku. No nie mamy jeszcze na tyle złota, potrzebujemy trochę. Jak będziemy mieli ten szerszy wzrok, to będzie super. Morale też jest takie sobie, no 1% zwiększają się obrażenia z morale, to ciekawe. Złota mamy wciąż jeszcze nie na tyle, bo ja bym nie chciał, żeby to złoto nam tutaj... Właśnie, mamy 60 na 60, więc to jest dobra informacja, ale teraz trzeba by trochę też pszenicy mieć, więc nie chcę tutaj więcej handlować, przynajmniej na razie. Teraz tak, z tym kamykiem mamy go 36, to jest spełniony warunek, więc możemy się przenieść tutaj wzrokiem, żeby generować teraz te dwa surowce, które są nam potrzebne, bo żeby zbudować archery potrzebujemy jeszcze całkiem sporo drewna. Na szczęście mamy dwa lasy, tu się zaraz zepsuje nasze pole. Jestem ciekawy, może tam zbuduję kolejne, właśnie, może bym tam zbudował kolejne drzewo, żeby maksymalizować wybiór, zgarnianie drzew, że tak powiem. Teraz możemy zbudować też archery. Postawimy to sobie tutaj w takim wypadku. I teraz, żeby wybudować kolejnych łuczników, no to będziemy potrzebowali trochę rzeczy. Tak naprawdę. Jeśli dobrze rozumiem, to będziemy potrzebowali kamienia, a właściwie żelaza, drewna, całkiem sporo. Czy to jest wybudowanie kolejnego łucznictwa? Ja sam nie jestem pewien w tym momencie. No ale limit garnizonu mamy całkiem spory. Tutaj, co ciekawe, mamy jeszcze różnych możliwych żołnierzy do stworzenia i zyskania jakichś wzmocnień dla nich, tak mi się wydaje. No dobra, przeniesiemy się znowuż tutaj.
Na chwilę. Potrzebujemy więcej tego żelastwa. Nie za bardzo możemy zbudować jakieś budynki już w tym momencie. Więc to jest taka informacja dla nas. Tutaj to wciąż jest kwestia, że tak powiem. A zaraz, może my musimy się tam pojawić. Fakt. Tak, myślę, oni się szkolą w ten sposób, czyli to nie jest koszt ich. Ten koszt ich to jest to chyba 10 pszenicy i 8 złota, a nie koszt kolejnej budowy. Jak budowę utożsamiałem z ich istnieniem jako jednostek, ale oni się chyba za 10, 8. Tak, dokładnie. Czyli mam jednego łucznika. Muzyka dramatyczna się zrobiła, bo kolejny atak. Oni też mają łucznika. To dopiero sprawa niesamowita. A tutaj z tymi sobie poradzimy raczej bez problemu. Tak, strzelam. <laughs> Bo mam łuczników, to strzelam. Dobra, tutaj sobie dajemy radę elegancko. Nasze zasoby są takie bardzo uszczuplone, a to wynika z tego, że nie mamy właśnie za bardzo wody. Musimy tą wodą popatrzeć. Mamy dwie studnie, które możemy wykorzystać. Mamy też zaklęcie pierwsze, proszę bardzo, możemy sobie wybrać. Ono jedno spowalnia przeciwników o 50% na 12 sekund, a drugie upuszcza na nich beczkę, która zadaje im obrażenia, spowalnia ich prędkość ataku i powoduje, że są pijani. A ta beczka jest zdecydowanie silniejsza, mam wrażenie. Chociaż kto wie, może się mylę. Mamy kopalnię kryształów i mamy magiczną szkołę. Zaklęcia, które mamy w tym momencie, pozwalają drastycznie zmienić losy walki. Trzeba je po prostu przenieść na pole walki, kiedy się pojawi okazja. A możemy też produkować własne zaklęcia z jednym budynku. Zakładam, że magiczną szkołą, ale ona potrzebuje kryształów, a to jest też coś, co dopiero do czego musimy dotrzeć. No dobra, no zapauzujmy na chwilkę i zastanówmy się, co chcemy zrobić. Żeby wybudować kolejnych naszych łuczników, to musielibyśmy mieć pszenicę, której absolutnie w tym momencie nie posiadamy. Dlatego na ten moment musimy się skupić na wodzie, ponieważ tylko woda da nam okazję do wybudowania pola pszenicy, które zbudujemy tutaj jedno. Musimy uzbierać jeszcze teraz 30 będzie kosztował kolejny budynek, bo to po prostu z każdym kolejnym budynkiem nam ta cena wzrasta. Proszę bardzo. I sobie co? I jeszcze jeden będzie kosztować ile? 35. Damy radę, damy radę. Myślę, że nawet chyba można pewnie przyspieszyć tę działalność. Tak jest, na 1, 2, 3. Najlepszy sposób działania chyba, jeżeli chodzi o takie przyspieszejki czasowe. Przesuwamy kamerę na pole pszenicy i zobaczymy, jak nam ta pszenica pięknie zaczyna teraz tutaj rosnąć. Kolejne gobliny lecą. Ja tą pszenicę szybko tutaj teraz sobie zostawię w ten sposób. Potrzebujemy nowych żołnierzy, bo trochę nam ich padło w walce, więc niech się wygenerują. Dobrze, że łucznicy robią całkiem sporo. Niestety gobliny też nam zabiły kolejnych rekrutów. 15 denarów, 100 drewna, obóz milicyjny, czyli będziemy mogli jeszcze milisz się zbudować i przepowiednia jeszcze, co ciekawe. Przepowiednia. Mój drogi królu, otrzymałeś przepowiednię. Możesz zdeterminować 3 kolejne fale ataków przeciwnika, które nastąpią. Silniejsi przeciwnicy oznaczają lepsze nagrody, ale nie każdy skarb trzeba od razu zdobywać. Fale przeciwników, które będą zbyt silne, mogą całkiem nasz zamek zniszczyć.
Okej. To co się musi wydarzyć? Rozumiem, że nie możemy tego zmienić w żaden sposób. Co my tu mamy? Karta profesji i opcjonalne. Nie jestem do końca pewien, czy na przykład możemy to zamienić w ten sposób, czy to, aha, to działa w ten. Okej, dobra, to teraz chyba rozumiem. Czyli tak, to musimy wybrać. Coś z tych musimy wybrać. Czyli na przykład trzech dwa goblińscy kusznicy i bandyta. Tak samo sytuacja wygląda tutaj i tak samo sytuacja wygląda tutaj, więc te fale są do siebie podobne. Musimy chyba jeszcze, nie jestem pewien do końca, wybrać to, jak mi się wydaje. No tutaj są silni, mamy ich na... Nie musimy ich wybrać. Okej, to fantastycznie, bo oni są strasznie silni. Trochę się obawiam tego, nie jesteśmy dobrze przygotowani w tym momencie, ale mamy goblińską <laughs> świnię tutaj, którą możemy zaryzykować. Ona jest chyba bardzo silna, bo jest na czerwono aż narysowana. Więc się tak zastanawiam, czy to jest dobry pomysł. No ale to jest trzeci wave dopiero. No nie wiem, nie wiem. Miejmy nadzieję, że nam się to powiedzie. Wyślemy sobie też tutaj wave, ale pierwszy będzie łatwiejszy. No i zobaczymy, czy nam to... O, też na WSD możemy się przenosić tym naszym wzrokiem, co mnie bardzo cieszy. A w ogóle czym są? To są pałace noblów, ok? Czyli szlachciców. No dobra, ale my chcemy tutaj wygenerować właśnie naszych rekrutów. Potrzebujemy ich, bo strasznie upadliśmy w tej kwestii. Więc tutaj mamy teraz czwóreczkę piękną. A czy możemy na Q... Tak jest, na Q i E możemy też rotować, co mnie bardzo cieszy. Zrobimy sobie jeszcze tutaj działalność, bo potrzebujemy łucznika, tak żeby być przygotowanymi pod tym kątem. To będzie świetna sytuacja i teraz powinniśmy zapauzować baraki. Kiedy osiągniemy całkiem taką już pokaźną armię i limit osiągniemy, przede wszystkim możemy chcieć się pozbyć słabszych jednostek, ale tak naprawdę to my jesteśmy teraz na styk, więc nie wiem, czy jest sens to zmieniać, ale fajnie jest wiedzieć, że taka opcja istnieje. Możemy kogoś wysłać do baraków. Jeżeli wyślemy jednostki do baraków, to nie będą oni w stanie brać udziału w walce. Jest to użyteczne, kiedy chcemy zrekrutować silniejsze jednostki, ale nie mamy miejsca w armii. Ale te jednostki w barakach później można użyć i one będą działały jako taka zapasowa armia. Co jest spoko informacją. No ale dobra, teraz tak. Co byśmy chcieli? Mamy trochę wody, nie jakoś wybitnie. Może trochę podreperujemy zasoby wody jeszcze, tak troszeczkę, dobra, tyle wystarczy. Bo tak, mamy trochę rzeczy do wybudowania, że tak powiem. Możemy też trochę tej pszenicy sprzedać, żeby troszkę złota zarobić. To nam całkiem może pomóc. Tutaj armia przeciwnika nadchodzi. Tak się spodziewaliśmy, trzech kuszników, tak było powiedziane przecież. Dobijemy sobie do złota 30, świetnie. I teraz możemy się przemieścić. Zastanawiam się, czy chcę więcej pszenicy. Właściwie co bym chciał zbudować? Chciałbym na pewno ten kryształy powoli zacząć ogarniać. Więc może sobie te kryształy walniemy tutaj i w ten sposób sobie pogenerujemy jeszcze rzeczy.
Teraz tak, większość naszych jednostek właściwie, które się rekrutuje, mają swoje unikalne cechy, które mogą zaafektować w jakiś sposób pole walki albo produkcję też. Możemy te cechy zobaczyć, najeżdżając w ten sposób, proszę bardzo. Na mapę mamy tutaj jakieś strzały, mamy też cechę jednostek opisaną, plus 4% HP, jeżeli mamy wojowników na polu walki, dla każdego kusznika. Okej, nie mamy chyba żadnych warriorów. Nie wiem, czy pezanci, tak, pezanci się nie kwalifikują jako warriorzy, czyli jako wojownicy. Oni są po prostu takimi, no takim mięsem armatnim trochę bardziej. To jest ciekawa informacja. Tutaj goblinów pokonaliśmy, chyba nie straciliśmy żadnej jednostki. Możemy sobie wybrać zasób, który nam jest potrzebny. Są tutaj winogrona, co ciekawe. Weźmiemy sobie głównie dlatego, że ich w ogóle nie mieliśmy. Mamy też handlarza, który przybył po tej wygranej przez nas walce. Chyba został tutaj zwiedziony myślą, że już jest bezpiecznie. I możemy sobie pozwolić na kupno, na wydanie naszych denarii, które zdobywamy w walkach, na kupno różnych rzeczy tak naprawdę. Nawet no, choćby pola kolejnego uprawnego. Są od prostych rzeczy do zaklęć potężnych, takich jak meteoryt przykładowo, który też możemy sobie kupić. Są też artefakty tutaj w takiej skrzyni, są zasoby, no i są różnego rodzaju, że tak powiem, produkty, przedmioty wsparcia. I więc dobrze wiedzieć generalnie, bo ten sprzedawca może nam naprawdę dużo zmienić strategię, którą używamy w rozgrywce. Możemy nagle stwierdzić, że będziemy coś innego zrobić. Na przykład możemy zyskiwać więcej winogron, których jakby nie wiem po co zdobywamy póki co. 90 zasobów wyboru naszego 3 razy. Wow. Ciekawe. Jest też tutaj lampa górnika, że tak powiem. 25. To jest dobre. To jest dobre, to nam stały zasób żelaza, co wave'a, więc to nam się przyda. No i możemy też po prostu kupić jakiś zasób. Mamy jeszcze 30 denarii. Równie dobrze możemy kupić budynek, na przykład mieć tych właśnie wojowników, o których wcześniej gdzieś tam rozmawialiśmy. W zasadzie moglibyśmy to zrobić, ale moglibyśmy też na przykład po prostu kupić sobie jakieś zasoby i myślę, że w tym przypadku postawimy jednak na budynek. Dobra. Teraz tak, powinniśmy sobie tutaj zapauzować i spokojnie przeanalizować, co właściwie chcemy teraz zrobić. Kryształy się generują, więc tutaj mamy i tą milicję, którą możemy, oni też są warriorami, i tych swordsmanów, którzy też są warriorami, możemy to wszystko pogenerować w tym momencie, tylko musimy uzbierać zasoby. Mamy tylko jedną, że tak powiem, miejsce wydobycia żelaza, a to tutaj rzeczy są do żelaza, a właściwie żelazo jest potrzebne bardzo do rzeczy, więc to nie ma co, musimy po prostu wydobywać hardo. Za chwilę będziemy mieli dostępne te właśnie baraki swordsmanów. To sobie to na pewno zainwestujemy.
No dobra. Przenoszenie budynków, planowanie całego zamku to jest pokaźne zadanie tak naprawdę. Więc jeśli kiedykolwiek byśmy musieli przenieść budynek, możemy przytrzymać shift i go przenieść. Budynki tak przeniesione przez pewien czas otrzymują karę do produkcji. O! Okej, czyli na przykład jeśli nam się powiedzmy nie podoba to, że no przykładowo tutaj mamy to skażone pole, tak? 25% debuffu do produkcji. Możemy sobie wziąć i przenieść to miejsce tam. Niech oni mają ten debuff, nie przeszkadza mi to. Nam się dwa miejsca fajnie zwolniły, więc możemy tu zainwestować w jakiś sposób. To jest dobra informacja. No dobra, no tutaj dalej generujemy. No i się nam skończyło jedno pole kolejne, fantastycznie, na swój sposób fantastycznie, bo możemy zaraz jakoś wykorzystać. Co ciekawe, nie możemy mieć na razie więcej niż jednego pola z tym odkryciem żelaza, więc to jest ten problem, ale już możemy sobie pozwolić na swordsmanów, których tutaj wstawimy na początek. Oni do produkcji potrzebują pszenicy i potrzebują żelaza, co jest o tyle problematyczne, że no, musimy wygenerować najpierw trochę pszenicy, żyta, whatever, w każdym razie po prostu plonów. Prędkość gry to już zdążyliśmy się dowiedzieć sami, dziękuję tutorialu, ale <laughs> tego nie potrzebujemy. Akurat jeżeli chodzi o naszą pszenicę, to mamy jej mnóstwo w tym momencie, więc czas wrócić do kopania żelaza. Tutaj niczego nie ma, to mnie troszkę boderuje, bo bym chciał, żeby coś się generowało, ale tak patrząc na nasze możliwości, to chyba najprościej będzie mieć tam kolejne pole pszenicy. Chociaż możemy też zrobić jeszcze inny trik i po prostu trochę pszenicy sprzedać za złoto, bo mamy jej całkiem sporo, więc sobie pozwólmy. Tutaj nadchodzi całkiem potężny i pokaźny atak, który mnie trochę martwi. Jeśli kiedykolwiek mamy też ochotę zniszczyć budynek, to możemy wykonać akcję zniszczenia tak naprawdę. Tutaj jest taka opcja, więc możemy sobie na to pozwolić. Ja nie za bardzo chcę to robić w tym momencie, bo też nie widzę zysku z tego tytułu. Zasoby nie otrzymamy w ten sposób, żeby nie było. Ale będziemy w stanie zbudować ten budynek później. Tylko że zasoby nie odzyskamy, dokładnie, więc to jest ta ważna informacja. Teraz tak, mamy tutaj tą beczkę, którą moglibyśmy rzucić. Ja po prostu tam rzucę. Ona przez chwilę spada, ale faktycznie, kurczę, napili się hardo, okrążają nas, sflankowali nas. Ten alkohol im pomógł tak naprawdę z tym działaniem. Mamy denarię i mamy Levi Barracks, to będziemy mogli sobie zyskać nowy jakiś wzór budynku, który możemy zbudować. Tych swordsmanów już mamy. Kolejne łucznicze pole moglibyśmy zbudować. Co ciekawe, mamy też, że tak powiem, dziurę z kośćmi, która pozwoli nam spawnować szkielety. I to jest ciekawostka trochę. Jestem zainteresowany, bo morale nam tutaj akurat chyba... Nie, cały czas utrzymuje się na 1.
Nasze morale, różni królowie mają różny wpływ na morale i to jest stosunkowo ważne. Obrażenia, które zadają nasze jednostki, są boostowane, zwiększane, jeśli mamy dobre morale. Możemy produkować wino, produkcja wina nam pomoże to morale podnosić. No oczywiście <laughs> winogrona mamy, ale nie mamy żadnej winiarni. Mamy też trzech łuczników, straciliśmy wszystkich rekrutów. Dobra, czy możemy wygenerować w tym momencie swordsmanów? Mamy 10, to jest spoko. Tak, możemy spokojnie wygenerować swordsmanów. Więc sobie to pozwolę. Tutaj znowu, kurczę, tracimy trochę czasu na nic nie robienie. Tam dorzucę pole. Niech się generuje trochę więcej pszenicy. Możemy też nasze te kości, że tak powiem, wyczasnąć w tym momencie. Mamy tylko jednego, kurczę, swordsmana, póki co może się zdąży zbudować drugi. Na pewno nasi łucznicy zyskują dzięki temu. Mamy trzech swordsmanów już nagle, proszę bardzo. Jaki mają trait swordsmeni? Plus 2% obrażeń za każdego kolejnego swordsmana. Okej, czyli im ich więcej, tym weselej, że tak powiem. To jeszcze czwartego wygenerujemy. Dobra, i teraz tak. Mamy dwa pola z tymi wieśniakami. One nam są absolutnie niepotrzebne. Możemy jedno skasować. Teraz możemy mieć tylko dwóch, ale mamy jeszcze tych właśnie naszych swordsmanów, a jeszcze możemy na przykład ten bone pit tutaj generalnie stworzyć, więc <laughs> może się nam przyda. Tutaj są ciekawe rzeczy, bo mamy 10% szansy na odzyskanie 5 mąki po każdej śmierci szkieleta. Oni mąkę przy sobie noszą w kościach, no wiecie, różne rzeczy się dzieją. Możemy sobie postawić takie szkielety. One się tutaj nie wygenerują, bo oczywiście mamy pełną armię, ale jak będziemy chcieli sobie to zmienić w jakimś przypadku, mamy też dwa w tym momencie już morale. Zwiększyły się, bo mamy różne jednostki, jak się okazuje. Dobra, tutaj nie ma sensu tego trzymać w ten sposób. Czy chcemy trochę wody wygenerować? Totalnie byśmy chcieli trochę wody wygenerować. Proszę bardzo. Nasza armia oczywiście poleciała do przodu. Tu jest ta świnia. Ona była niebezpieczna, przypominam. Baliśmy się jej trochę, ale z naszymi swordsmanami nic nam nie grozi. A oni po prostu tam dźgają, ile tylko im się podoba, a nam się udało ukończyć w ten sposób tutorial. To była ostatnia fala przeciwników. Dobra robota. Skauci nam donoszą, że wielu innych nadchodzi jeszcze. To będzie kolejny test dla naszego królestwa. Póki co otrzymujemy 5 czegoś. Możemy kupić albo zupgrade'ować coś w naszym królestwie dzięki temu. Zwróćcie uwagę, te budynki tutaj kosztują różną kwotę. Na przykład no tutaj wszystko kosztuje 7 w sumie. My za 5 to niestety nic chyba teraz nie wykupimy sobie jeszcze. Możemy wejść oczywiście do preparation. Nie wydaje mi się, żebyśmy tutaj cokolwiek mogli póki co zmienić, moi drodzy. No ale tak w skrócie wyglądał tutorial do The King is Watching. Bardzo przyjemna gra, muszę powiedzieć. Fajny system, tak naprawdę gdzieś łączący ze sobą roguelike'i, łączący ze sobą też takie elementy, nie wiem, trochę, to nie do końca jest oczywiście jak kliker w żadnym wypadku, ale ten fakt, że przestawiamy nasze spojrzenie w różne miejsca, trochę mi się z tym kojarzy jakoś tak dziwnie. Tak czy siak, ja się bardzo dobrze bawiłem, mam nadzieję, że wy oglądając moje królewskie zabiegi również się dobrze bawiliście. Zachęcam was gorąco do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to kliknijcie w tym momencie subskrybuj. Na jednym wdechu staram się to robić, a co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już niedługo. Hej!